Drugim odcinku na moim kanale, a dzisiaj zapraszam Was na pięknego vloga. Na tym pięknym vlogu zobaczycie sobie dzisiejszy mój dzień. Jak Wam powiedziałam ostatnio, na piłce sobie siedzę. Jak Wam powiedziałam, będzie moja pierwsza piosenka na 50 subskrypcji. Dzisiaj będę do niej pisać tekst, teledysk robić, więc będzie naprawdę bardzo, bardzo fajna. Mam nadzieję, będzie ona na Halloween, jeśli wbijecie oczywiście 50 subskrypcji. To będzie wtedy. Miała być na 10 tysięcy, robimy na 50 subskrybentów. Już jest 29 z tego, co wczoraj patrzyłam. Ale dobra, to jest nieważne. Teraz zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał po więcej takich filmików. Chcę Wam powiedzieć, że ja jestem właśnie po szkole, miałam dzisiaj 5 lekcji. No i dzisiaj sobie taki trochę zrobimy luźny dzień, takiego vloga. Jestem brudna, bo jadłam spaghetti. Jestem po szkole i dzisiaj sobie zrobimy vloga po szkole. Dzisiaj będę też nagrywać pewnie dwa filmy na zapas na kanał mój. Tak. I też będę dzisiaj robić tekst do piosenki. Pewnie pojedziemy sobie na miasto czy coś później, ale na razie to nie. Zachęcam właśnie do łapeczkowania, subskrybowania moich filmów. I co? Lecimy. Widzowie, mówiłam Wam o mojej Tesli nowej, która przyjdzie. Jest to oczywiście zabawka. No i przyszła, przyszła, ale przyszedł inny model. Mi się ona osobiście bardzo podoba też. Tylko trochę mniej niż tamta, co chciałam, bo tamta jest młodsza, a ta jest starsza, po prostu to jest model Tesli, inny. I pokażę Wam. Miała przyjść Tesla model Y chyba, a przyszła po prostu taka. No, ona mi się i tak podoba, jest naprawdę ładnym autkiem. Bardzo ma dużo szczegółów. Mi się ona osobiście podoba. Może, no, to nie jest ten model, co chciałam, ale ja jakoś ją polubiłam od wczoraj. I pokażę Wam, tutaj się otwiera. Tutaj oczywiście nie ma silnika, bo to elektryk. Piękny bagażnik się otwiera. Jest troszkę większy ogólnie od moich innych aut. Ej, graj mi. Grajcie mi. O. I patrzcie, no to jest otwarte i patrzcie teraz na to. Babcia Granny, zobaczcie, zobaczcie, jak się fajnie drzwi otwierają. Uwielbiam to w tych samochodzikach. Nie będę Wam mówić ceny i skąd ją zamawiałam, po prostu przyszła inną niż zamówiłam. No i szła ona do mnie ogólnie z Chin.
I drugim autkiem za punkty, które mama mi wybierała, było takie auto. Ono mi się też bardzo podoba. Wygląda tak z przodu. Taka limuzynka trochę. Tutaj też jak najbardziej. Tak, impreza. Widzowie, tutaj tak wygląda. Jak najbardziej bagażnik troszkę mniej pojemny, ale jest. No i tutaj oczywiście klapa. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał po więcej takich filmów. Ja teraz ogólnie się pójdę umyć. Dzisiaj dzień w szkole był taki sobie, bo no tak po prostu nie będę wam mówić. Zostawcie koniecznie łapeczki w górę, bo lecimy po 10 tysięcy. Jeszcze na 50 subskrypcji robię piosenkę. Jeszcze 30 subskrypcji. Wysyłajcie dalej mój kanał na TikTok, na Instagram, żeby każdy wbił i wtedy będzie mega cringe'owa piosenka. Oczywiście nie. Na 100 subskrypcji zrobię teledysk do niej w prawdziwym życiu. A na 50 subskrypcji będzie po prostu teledysk taki narysowany, jakby wiecie, taki ala taka kreskóweczka. A oczywiście mam czerwony nos, nie wiem czemu. A na 100 subskrypcji robimy teledysk po prostu z teledysku z prawdziwego życia, więc koniecznie warto, tak naprawdę nawet, no widzicie, co się dzieje na tym kanale. Mam trochę mniej czasu ostatnio, bo po prostu teraz jest rok szkolny i po prostu no ten, ale ferie będą codziennie, będę się starała robić po dwa lub po trzy filmy, naprawdę. Będzie dużo pomysłów na fermie. Będą vlogmasy też, więc bardzo myślę, że można fajnie oglądać mój kanał. I co? Lecę, nie przedłużam, idę się umyć. Widzowie, najpierw, najpierw, najpierw czekajcie, bo będzie naprawdę bardzo fajny film niedługo z mojego nowego pokoju. Teraz już jest bałagan po prostu, bo wiecie, niedługo będzie remont i ten. A teraz sobie naszykujemy mój outfit. Idę się teraz umyć, ale przed tym wybierzemy sobie fajny outfit. Więc na pewno tutaj krótkie spodenki są szefem dzisiejszego outficiku. Takie krótkie spodnie. Uwielbiam je. Do tego jakiś fajny t-shirt, tylko nie mam pomysłu jaki. Och, nie chce mi się nic. Dalej taka piękna koszulka Adidasiorka od mojej mamusi i tatusia. Więc taką koszulkę. Ona ma tutaj troszkę rozciągnięte, ale trudno. Taki dresik fajny.
Więc bez przedłużania, moi drodzy, idę się myć. A patrzcie, jaki fajny boks za mną stoi. Wiki8215. Się wykąpałam. Mam teraz mokre włoski. Teraz sobie ogólnie, jakbyście byli ciekawi, to jadłam spaghetti już, więc na razie nic nie będziemy jeść. Teraz pójdę sobie z tatą trochę coś porobić. Potem wam pokażę moją czytankę, jaką mam po prostu ze szkoły zadaną. Może sobie dzisiaj jeszcze gdzieś pojedziemy. No więc tyle. Dzisiaj pisałam dwa sprawdziany. Jej. No jeszcze w piątek je napiszę, ale dobrze. Więc to, no tyle chyba w sumie, nie? Zostało nam tylko 20 subskrypcji do wbicia 50, więc bardzo mi miło i bardzo wam serdecznie dziękuję, że ten kanał się tak ogromnie rozwija i już się rozwinął. O Boże, szukałam mojej gumki i tu była, widzicie? Właśnie widzowie, wiem, że uda wam się do Halloween wbić te 50 subskrypcji, dlatego dzisiaj właśnie pisałam już tekst, mam już refren, teledysk, więc wszystko będzie ładnie. No i jak mówiłam, na 100 subskrypcji robimy taki teledysk z prawdziwego życia, a teraz będzie taki jakby przerysowany. No i właśnie teraz będę robiła jeszcze ostatnie ujęcie do teledysku. Będę montować, to w miarę długo zajmie. I co, widzowie, bardzo wam chcę podziękować za to, ale dzisiaj już raczej pewnie nigdzie nie będziemy jechać, bo jest w ogóle fatalna pogoda, no spójrzcie, Jezu, jak brzydko, co? No ja wiem, że jest brzydko, ale trudno. Nie chcę wam powiedzieć, że to już będzie koniec vloga, ale to już koniec tego vloga. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej takich filmów. I pamiętajcie, widzowie, jeszcze, że na 50 subskrypcji jest piosenka, więc dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej takich filmów. I ja się żegnam. Pa, pa, pa.